Rogatki!
Włodzimierz, tutaj przytomny jest. Maszynista, zaraz podejdziesz pod opieką, będziesz miał go, dobra?
Dodatek za warunki pracy.
Niżej troszkę, panowie, do dołu troszkę, gościa. Dalej, panowie. Uważajcie na nożyce. Dobra, bezpieczne miejsce.
Ile miał pan prędkości mniej więcej?
trzydzieści na godzinę. Od razu jak zobaczyłem, że wjechał na przejazd, zacząłem hamować. Trąbić zacząłem najpierw i hamować. Nie zdążyłem.
Często tak się zdarza?
No czasami.
A na tym przejeździe tutaj w Białymstoku?
Rzadko kiedy, ale to też taki traf akurat był człowieka, że wjechał po prostu pod, pod koła maszyny.
Jakie ma szanse?
Żadnych.
Pan jechał tylko drezyną?
Tak.